Partnerem programu jest firma Usługi Doradcze Smart Solutions, zajmująca się wsparciem w zakresie rozwoju firm.
Zapraszamy do obejrzenia pilotażowego odcinka programu Medycyna, Zdrowie, Biznes, w którym zaprezentujemy relacje z pierwszej edycji targów medycznych LUBMED, które odbyły się dziewiątego i dziesiątego października dwa tysiące dziewiątego roku w Lublinie. W drugiej części programu twórcy sieci klinik allenort opowiedzą Państwu o swoich sukcesach w walce z chorobami serca, a wszystkim inwestorom zainteresowanym branżą medyczną przedstawią receptę na sukces także w biznesie.
Po raz pierwszy organizujemy tego typu targi LUBMED dwa tysiące dziewięć. Pomysł narodził się oczywiście bezpośrednio od branży medycznej, e, która zaproponowała nam, aby taką, taką imprezę zorganizować tutaj na Lubelszczyźnie. Wielu lekarzy, wiele pielęgniarek jeździło na takie targi, które odbywały się w Poznaniu. Jest to dosyć duża odległość. Wiele osób chciało, żebyśmy zorganizowali tą samą tematykę tutaj na miejscu. Stąd też współpraca z Izbą Lekarską, współpraca z Izbą Pielęgniarek, stąd współpraca z Akademią Medyczną i opracowanie projektów, które pozwoliły nam opracować cały schemat tej dzisiejszej imprezy. Lekarze cały czas muszą się szkolić, pielęgniarki też, cały personel medyczny. Musimy mieć dostęp do tego, żeby korzystać z tej aktualnej wiedzy. Stąd też e, przybliżenie nowych technologii właśnie tu, po tej stronie Wisły, dla całego pasa tutaj lekarzy e, jest oczywiście intencją naszą. E, położenie miasta Lublina tak blisko wschodu, tak blisko Ukrainy, tak blisko no, końca tak naprawdę Unii Europejskiej, to myślę, że dla nas też jest pewna przyszłość. Bardzo chcemy, żeby lekarze, żeby osoby, które są związane z medycyną, zaczęły do nas przyjeżdżać właśnie tutaj, żeby uczyć się, żeby poznawać nowe możliwości właśnie w zakresie medycyny.
Tutaj prezentujemy akurat monitory medyczne.
E, Jesteśmy tutaj ze względu na to, że rynek ten bardzo mocno ewoluuje pod kątem digitalizacji, czyli między innymi wyświetlaczy medycznych o różnych przekątnych. Mamy w ofercie monitory medyczne diagnostyczne, jak i podglądowe. Jesteśmy firmą japońską. Na polskim rynku firma N E C występuje od kilkunastu lat. Mamy dość mocną pozycję ugruntowaną, jeśli chodzi o wyświetlanie obrazu, zarówno jeśli chodzi o monitory, jak i o projektory. No jest to pierwsza edycja targów, ciężko mi ocenić, jak te targi będą odebrane przez wystawców i odbiorców. No, dość duża frekwencja jak na pierwsze targi, myślę. Nawiązaliśmy kilka ciekawych kontaktów. Myślę, że będą owocować no, ciekawą współpracą, szczególnie z firmami, które są producentami sprzętu medycznego, których dopełnieniem mogą być tego typu właśnie monitory medyczne, dlatego że jesteśmy jednym z niewielu producentów na świecie spełniających określone standardy wyświetlania medycznego. Taki standard nazywa się standardem DICOM. Ten standard jakby określa możliwość diagnozowania schorzeń przez lekarzy na tego typu sprzęcie. Bytność na tych targach uważam za bardzo udaną. Generalnie firma N E C ma zamiar ekspandować na tym rynku bardzo mocno i myślę, że wystawianie się na targach tego typu jest bardzo pomocne w nawiązywaniu szczególnie kontaktów handlowych.
Na tegoroczne targi LUBMED przyjechaliśmy z Chełmna. E, Nasza oferta to przede wszystkim wyposażenie na blok operacyjny, wyposażenie e, sali chorych, transport wewnątrzszpitalny. Na targi przyjechaliśmy z stołem operacyjnym, z wózkiem do transportu chorych, z łóżkiem na salę chorych, jak i również dodatkowym sprzętem na właśnie salę chorych. To, co nas wyróżnia, to ilość instalacji, jakie mamy już zrealizowane w polskich szpitalach. Jako firma uczestnicząca w tych targach oczywiście liczymy na to, że osoby, które zobaczą nasz sprzęt podczas targów, będą zainteresowane i dojdzie do realizacji zamówień w przyszłości.
Partnerem programu jest firma Usługi Doradcze Smart Solutions, zajmująca się wsparciem w zakresie rozwoju firm.